The middle class in America is getting crushed.
Amerykańska klasa średnia zanika, Stany Zjednoczone stają się krajem trzeciego świata.
The United States is becoming a third world nation.
Z powodu braku edukacji finansowej twoje pieniądze trafiają do tych, którzy zarabiają na twojej niewiedzy.
We're now at the most critical juncture in all of humanity.
To najbardziej dramatyczny rozdział w dziejach ludzkości.
Well, this is the year and next year of the, of the commercial crash.
W tym i w przyszłym roku będziemy świadkami załamania finansowego.
This is gonna be the biggest wealth transfer in my lifetime.
To będzie największy transfer majątku za mojego życia. Czy potrzebujesz więcej powodów, by chronić swoje aktywa?
All the more reason to protect your assets.
Oni próbują w kółko przewidywać, a ja myślę, że najważniejsze jest przygotowanie.
Most people throughout the world are not financially educated.
Większość ludzi na świecie nie ma wiedzy finansowej.
The whole world is based on debt.
Cały świat opiera się na zadłużeniu.
You can count on the government destroying the dollar.
Możemy być pewni, że rząd zniszczy dolara. Naprawdę się pan martwi o Goldman Sachs i o Lehman Brothers?
Yes.
Tak. Obawiam się, że Fed jest coraz bliżej udzielenia im subwencji i tym się najbardziej martwię.
I'm afraid the Federal Reserve will eventually or come close to bailing them out. That's what I'm concerned about.
Panią, która twierdzi, że przeciętny podatnik jest niezagrożony, zapytam, a kto sfinansuje te subwencje?
And that young lady who says a taxpayer is not in trouble, who's gonna pay for that bailout? Again, is the taxpayer.
Oczywiście podatnicy.
That's where this whole thing started, with playing games with your money.
I od tego to się zaczęło, od zabawy waszymi pieniędzmi. W tej chwili ma miejsce największy w historii rabunek pieniędzy. Nasz majątek jest legalnie rozkradany przez podatki, zadłużenie, inflację i system emerytalny.
Myślę, że najlepsze jest podejście przeciwne do tego, jakie propagują media.
Money does not start in your hands.
Pieniądze nie mają początku w twoich rękach, ale w twojej głowie.
Money actually starts in your head.
Ludzie wciąż wyznają poglądy jeszcze z czasów epoki industrialnej, czyli idź do szkoły.
And so what people have are these age-old industrial age beliefs, you know, sacred cows such as go to school. Everybody says, yeah, you gotta go to school.
No dobrze, ale tam cię nie nauczą niczego na temat pieniędzy.
But you don't learn anything about money. Once I understood the game, then I could decide which way I wanted to play the game.
Kiedy już zrozumiałem, na czym polega ta gra, wiedziałem, jak chcę ją rozegrać. Ktoś może oglądać ten program i powiedzieć, ale to nie fair.
So somebody will watch this program are gonna say, well, that's not fair. Well, we're not trying to be fair.
My nie staramy się być fair. W świecie pieniędzy nikt nie gra fair.
There, there is no fairness when it comes to money. Either you're a winner or you're a loser.
Tu albo wygrywasz, albo przegrywasz.
That's all my job is, to inspire you to use this.
Chciałbym was zainspirować, byście używali tego.
Don't be a Pavlovian dog.
Nie bądźcie jak pies Pawłowa.
Myślę, że taka święta krowa to jest coś, co wszyscy przyjmują za prawdę. Jest niedopuszczalne, by ktoś powiedział na ten temat coś złego. Wiele z takich przekonań naprawdę ludziom szkodzi.
Dlaczego święte krowy? Ponieważ uczono nas rzeczy, które po pierwsze dziś się już nie sprawdzają. Jest to przestarzałe myślenie. A po drugie, to wpędza ludzi w poważne finansowe kłopoty, ponieważ stosują się oni do przestarzałych, nieaktualnych rad. Dzisiejszy świat jest inny niż dawniej. To, co się zawsze sprawdzało, dziś już nie działa. Najwyższy czas zastrzelić kilka takich świętych krów, przez które ludzie cierpią.
Zbliża się wiele burz finansowych. Czy się rozwieją? Nie wiem, ale jeśli nie, to chyba lepiej się do nich przygotować, prawda? Cały świat opiera się dziś na zadłużeniu. Próbuje się spuszczać powietrze z tego balonu. Rządy na świecie wszelkimi środkami walczą z naturalną deflacją.
Zadłużenie jest jak rewolwer. Może cię albo ochronić, albo zabić, jeśli użyjesz go w zły sposób.
Ja w dzieciństwie nie mogłam się kształcić, bo nie mieliśmy na to środków.
Większość ludzi tu to przedsiębiorcy, a przedsiębiorcy zajmują się głównie rozwiązywaniem problemów. Dostrzegają problem, który stale się zaostrza, a my widzimy go w formie kryzysu finansowego i tego, co spotyka poszczególnych ludzi. Zostają oni bez grosza na przyszłość, chociaż chcieli kiedyś przejść na emeryturę.
Szalenie ważne jest, kogo masz przy sobie, kiedy osiągasz dno. Trzeba mieć jakiś plan awaryjny.
Wielu ludzi woli zmienić rząd, zamiast zmieniać siebie. Mamy rozwiązanie i to, jak sądzę, bardzo skuteczne. Witam, nazywam się Robert Kiyosaki. Chyba najbardziej znany jestem dzięki książce Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec.
A ja jestem Kim Kiyosaki.
Dzisiejszy kryzys finansowy przewidywaliśmy już wcześniej, dlatego jeszcze w dziewięćdziesiątym szóstym roku założyliśmy firmę Rich Dad, która dostarcza ludziom edukację finansową, tak aby sami umieli o siebie zadbać.
Jeśli dziś masz jakiś problem finansowy, możesz poszukać nowych odpowiedzi. My ich zawsze szukamy i właśnie dlatego powstał ten film. Chodzi o to, byś sam zdobywał finansową edukację i nie polegał już tak bardzo na państwie czy na innych finansowych ekspertach, ale na sobie.
Naszą odpowiedzią na kryzys finansowy jest finansowa edukacja, a ona rozpoczyna się od zastrzelenia kilku finansowych świętych krów. Polowanie na finansowe święte krowy. Jestem Robert Kiyosaki, a to jest mój zespół. W tej chwili firma Rich Dad to tysiące ludzi na świecie pracujących z nami lub dla nas. A ci ludzie wokół to trzon mojego zespołu, moi przyjaciele, w większości przedsiębiorcy i moi doradcy, autorzy fachowych poradników Rich Dad. Większość z nas wie, jak wygląda drużyna piłki nożnej czy drużyna futbolu amerykańskiego. W biznesie ludzie sukcesu mają świetne zespoły, ponieważ biznes to sport drużynowy. Wielu ludzi nie radzi sobie finansowo, bo często gra w pojedynkę przeciwko wielkim drużynom, takim jak duże banki. Więc jeśli masz odnieść sukces, musisz mieć świetny zespół, partnerów i przyjaciół. Naszą misją jest zmienianie życia ludzi poprzez edukację finansową. Większość z nas to przedsiębiorcy, prowadzimy własne firmy. Jak wiesz, w tej chwili świat przeżywa potężny kryzys finansowy. Wielu ludzi dostrzegło go w roku dwa tysiące siódmym, kiedy zaczął się bałagan z niezdrowymi kredytami. Ale tak naprawdę ten globalny kryzys, bo to jest globalny kryzys, dojrzewał od lat. Dziś ludzie mają kłopoty, tracą domy, pracę, oszczędności, a bogaci stają się jeszcze bogatsi.
Z tego programu dowiesz się, dlaczego ludzie mają takie kłopoty i co ty osobiście możesz zrobić, by nie być ofiarą tego kryzysu, globalnego kryzysu. Czas stop. Powinieneś znać pięć elementów edukacji finansowej. Element pierwszy to historia. Wiele interesujących dat. Rok tysiąc dziewięćset trzynasty, kiedy powstał Bank Rezerw Federalnych, czyli Fed. Co także ciekawe, w tym samym roku powstał I R S, czyli amerykański Urząd Skarbowy, pilnujący podatków. Musieli nas opodatkować, jeśli mieli zacząć drukować pieniądze. Druga ważna data to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy. To wtedy prezydent Richard Nixon zerwał z parytetem złota. To ważne, bo odtąd pieniądz przestał być prawdziwym pieniądzem, a stał się środkiem płatniczym, mającym pokrycie w długu. Dzisiejszy kryzys finansowy wziął się między innymi stąd, że po roku siedemdziesiątym pierwszym Fed mógł drukować tyle pieniędzy, ile tylko chciał. W roku siedemdziesiątym czwartym zmieniono zasady emerytalne i dlatego wiele osób z mojego pokolenia boi się, że na emeryturze zabraknie im pieniędzy. Element drugi to podatki. Jak wiesz, podatki nie są uczciwe. Z wielu powodów bogaci płacą ich o wiele mniej niż ludzie, którzy dla nich pracują. Element trzeci to słownictwo finansowe, czyli język pieniędzy. Na przykład, czym różnią się aktywa od pasywów. Zyski kapitałowe od przepływu pieniężnego, czy inwestowanie fundamentalne od inwestowania technicznego. To są wszystko elementy słownictwa finansowego. Czwarty element to ochrona majątku. Jak wiemy, są na świecie ludzie, którzy próbują ukraść twoje pieniądze, ale są też tacy, którym w zaufaniu powierzasz swoje pieniądze, a oni też próbują ci je ukraść. W finansowej edukacji nie chodzi tylko o to, ile zarabiasz, ale ile zatrzymujesz. Element piąty. Pamiętaj, że każda moneta ma dwie strony. Kiedy powierzasz swoje pieniądze bankowi, on je daje komuś innemu. Kiedy wpłacasz pieniądze do funduszu emerytalnego, ten daje je komuś innemu. Pamiętaj więc, że każda moneta ma dwie strony, a po obejrzeniu tego programu możesz zdecydować, po której stronie tej monety chcesz się znaleźć. Po której stronie monety chcesz być?